Na pewno jeden z dwóch najtrudniejszych meczów w drugiej rundzie u siebie. Teraz Rzeszów, później Piaseczno. No to taki przedsmak playoffów może być, bo wszystko wskazuje na to, że gdzieś tam w górnej czwórce będziemy zarówno my, jak i oni. Ważne jest, żebyśmy utrzymali to drugie miejsce, a wcale to nie będzie łatwo, bo czeka nas jeszcze trochę trudnych meczy. No jednak u siebie musimy wszystko wygrywać i w sobotę liczę na 2 punkty. Zapraszam wszystkich, bo myślę, że na pewno będzie to emocjonujący pojedynek i na dobrym poziomie. Mecz nasz w pierwszej rundzie w Rzeszowie to był najlepszy, bądź jeden z najlepszych w całej rundzie. Natomiast na pewno będzie to mecz walki. No, czeka nas mocna bitwa pod koszem. No, jest tam Miś, Osiniak, Doliński. Bardzo wysocy gracze, zawsze bardzo dużo piłek zbierają. Mają również mocny obwód, jest to zbilansowana drużyna. No teraz po kontuzji wrócił Łucinek, który nie grał przeciwko nam w pierwszej rundzie i miał mecze, w których rzucił ponad 30 punktów. I to na pewno będzie duże wyzwanie dla nas, żeby go zatrzymać. Natomiast mamy Łukasza Fąfarę, który jest specjalistą od wyłączania snajperów rywali i jestem przekonany, że w tym meczu również się spisze.
Witam serdecznie, z tej strony Artur Busz. Zapraszam wszystkich kibiców na mecz w sobotę z Rzeszowem. Wasze wsparcie jest nam potrzebne.